Koncepcja nowego porządku świata była obecna przez wieki.
Concept of a new world order has been around for centuries. It's been re-receiving tremendous play over the last half of the twentieth century.
Powróciła w szczególności w drugiej połowie ostatniego wieku. Były prezydent George Bush senior używał jej w wielu przemówieniach.
Uh, George Bush, the first senior president George Bush, used it a lot in his speeches, and it really implies that he really wants to see a order in which we have a universal or a global type of governance in which every human being on planet Earth is ultimately responsible to policies that are being formulated at the international level.
To sugeruje, że naprawdę chce zobaczyć porządek, w którym będziemy mieć powszechny, światowy rząd, w którym każdy na Ziemi będzie odpowiedzialny za politykę na międzynarodowym szczeblu. Jest to wielka idea, nowy porządek świata.
It is a big idea, a new world order.
President Bush uh, said that the New World Order was uh, in, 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 in tune, and that's what they were working for.
Prezydent Bush powiedział, że nowy porządek świata jest tworzony, że pracowali nad tym. O N Z jest częścią tego rządu.
The U N is part of that government. They're working right now very significantly for a North American Union.
Pracują w tej chwili bardzo wytrwale nad Unią Północnoamerykańską. Dlatego wielu ludzi nie przejmuje się granicami U S A.
That's why there's a lot of people in Washington that don't care too much about our borders. They have a philosophical belief that national sovereignty is not important.
Wierzą, że niezależność narodowa nie jest ważna.
It's also the reason I have made very strong suggestion that we need not be in the United Nations for our national security.
Dlatego uważam, że nie potrzebujemy członkostwa w O N Z dla bezpieczeństwa narodowego.
It's really always the same.
Zawsze jest tak samo, jeśli przypomnimy sobie historię.
You go back throughout all of history, the Roman Empire, uh, Soviet Union, Hitler during the Nazism was always saying that it's going to create the utopia for the average person, when in fact, history always shows that it does exactly the opposite.
Imperium Rzymskie, Rosja Sowiecka, Hitler za czasów nazizmu zawsze mówił, że stworzy utopię dla zwyczajnych ludzi. Ale historia zawsze pokazywała, że robili dokładnie odwrotnie. Imperia budowane przez podbój są stare jak cywilizacja.
Conquest and empire is as old as civilization.
Babilonia, Egipt i Grecja.
Babylon, Egypt, and Greece. They all built empires in an attempt to rule the world.
Wszystkie te imperia były tworzone z myślą o władzy nad światem.
The Roman system at its peak dominated the known world.
Imperium Rzymskie w swoim rozkwicie zdominowało znany wtedy świat. Wymyślano złożone systemy, by kontrolować zróżnicowane populacje.
Complex governmental systems were developed to control diverse populations.
W okresie od piętnastego do dziewiętnastego wieku powstały nowe imperia
During the period between the fifteenth and nineteenth century, new empires emerged and again waged war for supremacy.
i wszczynały wojny o wszechwładzę.
The nobility, as well as the thriving merchant class, were financed by a handful of private banks.
Szlachta, podobnie jak i klasa kupiecka, była finansowana przez prywatne banki. Wiele izb finansowych finansowało obydwie strony konfliktu.
Many of the great money houses would hedge their bets and finance both sides of a war.
Wyrafinowane siatki szpiegów przekazywały rekinom finansjery informacje o rządach, które powoli przejmowali.
Sophisticated intelligence-gathering networks gave the financiers a clear edge over the governments they were slowly gaining control of. On the eighteenth of June, eighteen fifteen, agents of the British arm of the Rothschild family looked on as Emperor Napoleon Bonaparte fought desperately to save his army from the jaws of a British-Prussian pincer attack.
osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku agenci rodziny Rothschildów widzieli, jak Napoleon desperacko walczył, aby uratować swoją armię przed kleszczami armii brytyjskiej. Agent Rothschildów zdołał dostarczyć informację o porażce Napoleona przez lorda Wellingtona Nathanowi Rothschildowi dwadzieścia godzin wcześniej niż nowina dotarła do Londynu.
A Rothschild agent was able to get the news of Napoleon's defeat at the hands of Lord Wellington to Nathan Rothschild, a full twenty hours before the news reached London. Nathan, the head of the British arm of the Rothschild family, put out the rumor to the London Stock Exchange that Napoleon had won The war.
Nathan, głowa rodziny Rothschildów, puścił plotkę na giełdę londyńską, że Napoleon wygrał wojnę. Giełda nurkowała o dziewięćdziesiąt osiem procent i Rothschild był w stanie wykupić całą brytyjską gospodarkę, płacąc pensy za każdego funta.
Stocks plunged by ninety-eight percent, and Rothschild was then able to buy up the entire British economy for pennies on the pound. When the news of Napoleon's defeat finally arrived, stocks soared.
Kiedy informacje o przegranej Napoleona w końcu dotarły, giełda poszybowała. Wielka Brytania była teraz niepodważalnym władcą Europy, a nią rządził Rothschild.
Britain was now the undisputed ruler of Europe, and Rothschild ruled England. The already dominant British Empire grew even more aggressive.
Brytyjskie imperium rozrosło się jeszcze bardziej.
Her troops and bureaucracy spread across the globe.
Żołnierze i biurokracja rozprzestrzeniła się po świecie.
The sun never set on Britannia's holdings.
Nad brytyjskimi posiadłościami nigdy nie zachodziło słońce.
The banking cartel funded, in fact, since about eighteen hundred, they have funded both sides of almost every war.
Kartel bankowy od tysiąc osiemsetnego roku finansował obie strony prawie każdej wojny.
And of course, they're getting the interest off of the loans that they've given the various governments in the wars that they have actually helped stimulate and create.
I oczywiście kasował odsetki z pożyczek dawanych różnym rządom na wojny, które w zasadzie pomagali wywołać i podtrzymywać.
By nineteen hundred, Germany was a rising force and a leader of the Industrial Revolution.
W tysiąc dziewięćsetnym roku Niemcy były rosnącą potęgą, liderem rewolucji przemysłowej. Nie było właściwie żadnego powodu do pierwszej wojny światowej, poza szansą dla kartelu bankowego, aby zarobić, finansując obydwie strony konfliktu.
Uh, World War One, for instance, there was absolutely no reason to have World War One, except that it was an ideal opportunity for the banking cartel to make a pile of money by funding both sides of that particular war.
On June twenty-eighth, nineteen fourteen, the heir to the Austrian-Hungarian throne, Archduke Franz Ferdinand, was assassinated while traveling in a motorcade.
dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku następca austro-węgierskiego tronu Franciszek Ferdynand został zastrzelony podczas podróży.
The Black Hand, a Serbian secret society with connections to French and British intelligence, took credit.
Czarna Ręka, serbskie tajne stowarzyszenie powiązane z francuskim i brytyjskim wywiadem, przypisało sobie tę zasługę. Zaczęła się pierwsza wojna światowa.
World War One had begun. Armaments companies financed by Rothschild-controlled banks in Germany, France, England, and Austria bankrolled all the factions.
Firmy zbrojeniowe finansowane przez banki kontrolowane przez Rothschildów w Niemczech, Francji, Anglii i Austrii sponsorowały wszystkich.
At least twenty million were killed in the war.
Przynajmniej dwadzieścia milionów osób zginęło w wojnie.
It was a conflict so terrible the people vowed to never fight again.
Był to konflikt tak straszny, że ludzie postanowili nigdy więcej nie walczyć.
They dubbed it the war to end all wars.
Zwątpili, że wojna może skończyć wszystkie wojny.
Question is, why do they want war?
Pytanie, dlaczego chcieli wojny?
Well, first of all, is money and power.
Po pierwsze, dla pieniędzy i władzy.
But secondly, they wanted to create the League of Nations.
Po drugie, chcieli stworzyć Ligę Narodów.
They had this in their plans all along, and as a consequence, once the war was over or about to be over, they began to formulate this idea of a League of Nations so this would never, ever happen again.
Mieli to od początku w swoich planach. A więc kiedy wojna się skończyła lub miała się ku końcowi, zaczęli formować ideę Ligi Narodów, by to się nigdy nie powtórzyło.
Hundreds of years of practice made the British experts at hiding their empire behind puppet governments and councils.
Setki lat praktyki zrobiły z Brytyjczyków ekspertów w ukrywaniu swojego imperium za marionetkowymi rządami.
In the name of stopping all future conflicts, they proposed that countries would join a League of Nations.
W imię powstrzymania wszelkich przyszłych konfliktów zaproponowali połączenie krajów Ligą Narodów.
Ich prawdziwą intencją było, aby Liga służyła jako struktura do budowy rządu światowego.
Their true intention was for the League to serve as a framework for world government. President Woodrow Wilson, who had spearheaded the establishment of the private Federal Reserve System in the United States in nineteen thirteen, strongly supported the establishment of the League of Nations.
Prezydent Woodrow Wilson, który stał na czele ustanowienia prywatnego systemu rezerw federalnych w U S A w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, mocno popierał powstanie Ligi Narodów.
Woodrow Wilson was a very naive president.
Woodrow Wilson był bardzo naiwnym prezydentem, był profesorem uczelni, który został wciągnięty w ten system.
He was basically a college professor that was drafted into this whole system.
Liga zebrała się w Paryżu w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, ale wiele nacji rozpoznało Ligę jako zagrożenie suwerenności i odmówiło uczestnictwa.
The League convened in Paris in nineteen nineteen, but many nations recognized it as a threat to their sovereignty and refused to join. Frustrated by the U S Congress blocking the League of Nations, British intelligence, with the help of the Rockefeller family, set up the Council on Foreign Relations in New York City in nineteen twenty-one.
Wnerwiony przez Kongres U S A, który blokował Ligę Narodów, wywiad brytyjski z pomocą rodziny Rockefellerów utworzył Radę Stosunków Zagranicznych w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku.
The council recruited the best and brightest of American life to support the growth of the Anglo-American Empire.
Rada rekrutowała najwybitniejszych Amerykanów, by wspomóc wzrost imperium angloamerykańskiego. Misją C F R jest obalenie wszystkich państw dla stworzenia w zamian wszechmogącego rządu światowego, dowodzonego przez wąską elitę.
The C F R's stated mission is to abolish all nation-states in favor of an all-powerful world government administered by a tiny elite. By nineteen thirty, the promoters of world government had split into two interlocking camps.
Do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku promotorzy rządu światowego podzielili się na dwa obozy.
The Fabian Socialists centered in London, and the Fascists based in Italy and Germany.
Fabiańscy socjaliści w Londynie i faszyści we Włoszech i Niemczech. Narodowy socjalizm użyje własnej rewolucji, by ustanowić nowy porządek świata.
National Socialism will use its own revolution for establishing a new world order. Adolf Hitler.
Adolf Hitler.
Supporters of the fascists in the United States and England believed that the military should be used to quickly transform the world into a new world order, while the more sophisticated practitioners of globalism stated that incrementalism was the sure path to world domination.
Zwolennicy faszyzmu w U S A i Anglii wierzyli, że należy użyć wojska, aby szybko stworzyć nowy porządek świata. Bardziej wyrafinowani globaliści uważali, że sposobem na dominację są stopniowo wprowadzane zmiany. Nagrodzony medalem honoru major generał Smedley Butler w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym publicznie ujawnił próbę dokonania przez bankierów wojskowego przewrotu Stanów Zjednoczonych.
Congressional Medal of Honor winner Major General Smedley Butler went public in nineteen thirty-four, exposing an attempt by the robber barons to launch a military overthrow of the United States. The war hero testified to the McCormick-Dickstein Committee in Congress that some of the most powerful men in America had tried to recruit him to lead a military coup so they could set up National Socialism in the United States.
Bohater wojenny zeznawał w Kongresie U S A, że najpotężniejsi ludzie w Ameryce chcieli, aby został przywódcą narodowego zamachu stanu, aby mogli utworzyć narodowy socjalizm w U S A. Generał Butler obnaża spisek faszystów. Jestem tutaj przed Zgromadzeniem Kongresu, najwyższym urzędem reprezentującym ludzi Ameryki, by poinformować o działaniach, które mogą prowadzić do ustanowienia faszystowskiej dyktatury.
I appeared before the Congressional Committee, the highest representation of the American people, under subpoena to tell what I knew of activities which I believed might lead to an attempt to set up a fascist dictatorship. I was supposed to lead an organization of five hundred thousand men, which would be able to take over the functions of government.
Miałem dowodzić organizacją składającą się z pięciuset tysięcy ludzi, która byłaby w stanie przejąć kontrolę nad funkcjami rządu.
The fascists had also made deep inroads in England.
Faszyści zajęli się także Anglią.
Edward the Eighth, King of England, was forced to abdicate the throne because of his public support for Hitler.
Król Edward ósmy zmuszony został do ustąpienia z powodu publicznego poparcia dla Hitlera.
Dass es sich dabei nicht nur um das negative Problem der Bekämpfung dieser Lehre und ihrer Organisation handelt, sondern um die Durchführung der positiven Aufgabe der Gewinnung Des deutschen Arbeiters für den nationalen Staat.
Choć obóz faszystów w Niemczech był silny, blok fabiańskich socjalistów był w stanie kontrolować U S A, Rosję i Anglię.
Though the German-led fascist camp was strong, the Fabian Socialist bloc was able to maintain control of the U S, Russia, and England. In the build-up to World War Two and during the conflict, the bankers again financed both sides, just as they had done with Napoleon.
Podczas przygotowań do drugiej wojny światowej, jak i podczas niej, bankierzy ponownie finansowali obydwie strony, tak jak z Napoleonem.
With the rise and fall of the Third Reich, Europe lay in ruins.
Powstanie i upadek trzeciej Rzeszy zrujnowało Europę.
Once again, the elite claimed that only global governance could save humanity from certain destruction.
Ponownie elita stwierdziła, że jedynie rząd światowy może uchronić ludzkość od nadchodzącej zagłady.
And this time, the elite would succeed in setting up their world body.
Tym razem elicie udało się stworzyć organ światowy.
In April of nineteen forty-five, at the Presidio Naval Base in San Francisco, the United Nations was founded by the victors of World War Two.
W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w San Francisco zwycięzcy drugiej wojny utworzyli Organizację Narodów Zjednoczonych.
The United Nations complex was then built in New York City on land donated by John D.
Siedzibę wzniesiono w Nowym Jorku, na ziemi ofiarowanej przez Johna D. Rockefellera.
Rockefeller. Shortly after the elite established the United Nations as their base in the United States, the newly formed World Council quickly began work on the next phase in their plan, the incremental formation of continental superstates.
Krótko po tym, jak elita utworzyła O N Z jako swoją bazę w U S A, nowo powstała Światowa Rada zaczęła pracę nad kolejną fazą planu. Stopniowej formacji kontynentalnych superpaństw.
The first step in their trilateral plan was the creation of the European Union.
Pierwszym krokiem trójstronnego planu było utworzenie Unii Europejskiej. Jednoczyć Europę próbowano wiele razy, ale było to bardzo nieakceptowane.
Unifying Europe had been tried many times and was extremely unpopular. Where Napoleon and Hitler had failed to accomplish their goals using force, the globalists would succeed using stealth.
Gdzie Napoleon i Hitler polegli używając siły, globalistom udało się używając podstępu.
The British spearheaded the formation of the Council of Europe on May fifth, nineteen forty-nine.
Na prośbę Brytyjczyków piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku powstała Rada Europy.
The Treaty of London claimed to only establish trade ties between European nations, unlike NAFTA or GATT in North America.
Traktat londyński miał ustanowić jedynie wymianę handlową między krajami Europy, jak NAFTA czy GATT w Ameryce Północnej.
Its true intention was the formation of a European superstate.
Ich prawdziwą intencją było utworzenie europejskiego superpaństwa. Powinniśmy mieć rząd światowy, czy wam się to podoba, czy nie, siłą albo po dobroci. James Warburg.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku elita planety spotkała się potajemnie w hotelu Bilderberg w Oosterbeek w Holandii.
In nineteen fifty-four, the elite of the planet met in secret at the Bilderberg Hotel in Oosterbeek, Holland. The Bilderberg Group would later admit that their mission was the formation of the E U.
Bilderbergerzy przyznali później, że ich misją było stworzenie Unii Europejskiej.
Once the E U was established, under the guise of trade deals, a North American Union and Asian Union would be formed.
Kiedy już utworzono Unię Europejską pod przykrywką umów handlowych, utworzone zostaną Unia Północnoamerykańska i Unia Azjatycka.
The three interlocking superstates form the core of the global government, while the United Nations would serve as a world regulatory and enforcement body over the third world subregions.
Trzy połączone superpaństwa stworzą rdzeń rządu światowego, podczas gdy O N Z będzie służyć jako organizacja regulująca i kontrolująca kraje trzeciego świata.
The Bilderberg Group consists of the heads of all of the managing roundtable groups that steer individual countries.
Grupa Bilderbergów składa się z przywódców wszystkich zespołów, które kierują poszczególnymi państwami.
Picture the elite power structure of the world as a giant pyramid, with only the elite of the elite at the tip top of the capstone.
Obrazem światowej struktury władzy jest ogromna piramida, na której szczycie są tylko elity elit.
The group has been so secretive that until the mid nineteen eighties, the controlled corporate media denied its existence.
Grupa jest tak tajna, że do połowy lat osiemdziesiątych kontrolowane mass media zaprzeczały jej istnieniu.
Into the late nineteen nineties, coverage only consisted of rare one-line mentions.
Do późnych lat dziewięćdziesiątych pojawiały się tylko pojedyncze wzmianki.
With the rise of the alternative media, their stranglehold on information has begun to slip.
Z powstaniem alternatywnych źródeł informacji ich kaganiec kontrolujący informacje zaczynał się zsuwać.
On the outskirts of the national capital today, black limousines with darkened windows converged on a hotel where private security guards imposed ironclad control.
Na przedmieściach stolicy pojawiły się dziś czarne limuzyny z zaciemnianymi szybami. Zjechały się do hotelu, gdzie prywatna firma ochroniarska utworzyła stalowy kordon ochrony.
The limos carried royalty, political power brokers, and industrial titans to a secret meeting that will last all weekend.
Limuzyny wiozły koronowane głowy, polityków i rekinów przemysłowych na sekretne spotkanie, które potrwa cały weekend.
It's known as the Bilderberg Group.
Znani jako Grupa Bilderberg.
Could their objective be world domination?
Czy chcą panować nad światem?